Dziś porozmawiamy o wydrukach łączonych w systemie enova365 i o tym, jak mogą one znacząco podnieść efektywność naszych procesów biznesowych. Czym są wydruki łączone? To po prostu funkcjonalność, która pozwala na jednoczesne generowanie kilku powiązanych dokumentów w jednym procesie. Wyeliminowanie konieczności ręcznego uruchamiania wielu wydruków nie tylko oszczędza czas, ale także upraszcza codzienną pracę. Aby skonfigurować wydruki łączone w enova365, wystarczy postępować zgodnie z kilkoma prostymi krokami. Na początku uruchamiamy ustawienia raportów. Następnie wybieramy główny raport, który ma zainicjować cały proces, klikamy Konfiguruj i przechodzimy do dodatkowych ustawień. W oknie Kolejne raporty możemy wskazać wzorce, które ma uruchamiać nasz raport główny. Przykładem, który świetnie ilustruje tę funkcjonalność, jest wydruk faktury z dowodem wpłaty. Jak to zrobić? Najpierw importujemy wzorzec kasadowody wpłaty poziomo.aspx do bazy wydruków enova365. A potem w konfiguracji wzorca wydruku dokumentu sprzedaży wskazujemy ten raport jako raport powiązany. Dla bardziej zaawansowanych użytkowników istnieją techniki definiowania wydruków łączonych, które mogą być niezwykle pomocne. Czasami trzeba przekazać dodatkowe parametry do wydruku powiązanego. Możemy to zrobić, używając specjalnej konstrukcji w nazwie wzorca, a w kodzie wydruku odwołać się do tego parametru, co daje ogromne możliwości personalizacji. Rozważmy sytuację, gdy chcemy wydrukować fakturę razem z WZ-ką. W takim przypadku możemy potrzebować zastosować warunkowe oprogramowanie, które dostosuje logikę w zależności od tego, czy musimy wywołać dodatkowe dokumenty, czy nie. Aby zapewnić, że nasze wydruki łączone działają sprawnie, istnieją pewne zasady, które warto mieć na uwadze. Po pierwsze, zminimalizujmy liczbę wydruków, łącząc tylko te, które są niezbędne w danym procesie. Po drugie, upewnijmy się, że kod generujący wydruki jest zoptymalizowany. I na koniec, zawsze przeprowadzajmy testy na reprezentatywnej próbce danych. Dzięki temu możemy mieć pewność, że nasze wydruki działają poprawnie w różnych scenariuszach. Jednakże czasami napotykamy na problemy. Jeżeli zauważysz, że wydruk powiązany nie pojawia się, sprawdź, czy wzorzec został poprawnie zaimportowany do bazy wydruków oraz czy konfiguracja w kolejnych raportach jest prawidłowa. Często małe niedopatrzenia prowadzą do większych kłopotów. Jeśli natomiast widzisz błędne dane na wydruku, sprawdź logikę w kodzie wydruku powiązanego oraz upewnij się, że przekazywane parametry są poprawne. Warto zapamiętać, że definiowanie wydruków łączonych w enova365 to potężne narzędzie, które może zrewolucjonizować sposób, w jaki zarządzamy dokumentami w naszej firmie.
Kluczem do sukcesu jest odpowiednia konfiguracja, optymalizacja i testowanie. Warto zawsze pamiętać o użytkownikach końcowych i ich rzeczywistych potrzebach. Jeśli potrzebujesz więcej praktycznych wskazówek dotyczących wprowadzania wydruków łączonych lub innych aspektów systemu enova365, rozważ skorzystanie z usług specjalistów firmy Neosmart, aby maksymalnie wykorzystać potencjał tego narzędzia. Dzięki ich doświadczeniu Twoja praca stanie się jeszcze bardziej efektywna i satysfakcjonująca. Chcesz wiedzieć więcej, szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do Neosmart.